Witam w kolejnym poradniku. Dzisiaj prezentuję Wam proces uzyskiwania lustrzanego połysku na eleganckim obuwiu. Robienie lustra najlepiej jest przeprowadzić na butach z twardym noskiem oraz usztywnionym zapiętkiem. Gdybyście wypastowali na wysoki połysk miękkie obuwie, gruba warstwa pasty popękałaby na zaginającej się skórze. Jeżeli na buty nigdy nie była nakładana pasta, trzeba pokryć nosek miękką pastą z puszki. dziesięć warstw powinno wystarczyć. Przed czynnością nakładania pasty trzeba oczyścić powierzchnię z kurzu. Po nałożeniu grubej warstwy pasty trzeba odstawić buty, aby powłoka wyschła i utwardziła się.
Po wyschnięciu pasty trzeba ją wypolerować szczotką z włosia końskiego. Już teraz efekt jest zadowalający. To jednak dopiero początek. Używając twardego wosku można efekt odbicia spotęgować. Im więcej warstw nałożymy, tym lustro będzie gładsze. Znowu pozwalamy, aby wosk wysychał przez godzinę. Utwardzony wosk polerujemy najpierw gołą dłonią. Ciepło pomaga wygładzić powierzchnię.
Potem polerujemy suchym kawałkiem bawełnianej tkaniny. Dla ostatecznego połysku stosujemy kilka kropel wody, które rozprowadzamy bawełnianą szmatką po woskowej powierzchni. To jest końcowy efekt lustra. Teraz obejrzyjcie rezultat w naturalnym świetle. Dziękuję za obejrzenie tego poradnika. Za chwilę zobaczycie również kilka zdjęć, które ukażą bardziej szczegółowe odbicia.